Hej siemano, z tej strony M R M i dzisiaj tradycyjnie ze mną jest...
R R M. Już chciałam M R M mówić.
No dobra, to mamy kolejny odcinek już. Może ten będzie ciut krótszy, ale naszym celem dzisiejszym będzie misja samobójcza, czyli idziemy na biom z pszczołami dokładnie.
Pszczółki! Tylko em, ja osobiście tutaj się nie, nie chcę umrzeć, no ale muszę pójść.
Jaka, jest jaki może być plus, jakaś może być minimalna szansa, że tam nie, że, że nie będzie pszczół, będą, bo jest deszcz.
Nie umrzeć. Słucham? O, nie słyszałem.
Jest minimalna szansa, że nie będzie pszczół, bo pada deszcz.
Mówisz, że nie będzie.
Ale jest też szansa,
O, też prawda, bo pszczoły się tak na boją.
jeszcze jaki jest plus, możemy zbierać kwiaty do woli, nareszcie. Dobra, jednak się myliłem.
No. Jednak są?
Jednak są, czyli biegniemy.
Wie... Czyli biegniemy na chama. Ale jest git, bo jest chyba więcej dobrych pszczół niż złych. Albo się myliłem.
Dobra.
A gdzie my w ogóle biegniemy?
Haha, pal, no, palcie się pszczółki, palcie się, palcie się, palcie.
A. A gdzie my tak w ogóle idziemy tak naprawdę?
Nie wiem, ja idę przed siebie.
Ja też. Ej, ja tu idę.
Może z pająkami się będziecie nawalać, dobra.
Ja idę przed siebie. Ała, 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 ała. A dlaczego mnie nie lubicie, pszczoły?
O, co to jest?
What? Co to jest? What? What? Ale co to było? Ja przez to lagi miałem.
LOL, co to jest? Jakiś deszcz meteorytów. LOL. Wow, powiem tak. Czekaj, ja cię wskrzeszę, spokojnie. Chyba cię wskrzeszę, bo nie wiem, czy ja mam jelito. Może nie mam? Co nie mam jelita.
To ja idę poszukać jelita.
Dobra, straciłem...
Ale co to było? What?
Jakiś deszcz, deszcz... Deszcz meteorytów, lol. To co, co, co może oznaczać, to jest moje pytanie.
No.
Dobra, czy jednak się myliłem. Kamienny biom jest tutaj. I widać, że trochę jest to zbombardowany, ale...
Powiem tak, takie rzeczy nigdy nie widzieliśmy. Deszcz meteorytów, nazwijmy chyba ten odcinek dokładnie tak.
Jak?
Ja chyba wiem, co było, jak w ustawieniach była taka opcja właśnie. I to właśnie był taki sam znaczek jak tutaj, to właśnie chyba było to. Dobra, deszcz meteorytów. Nie głupia sprawa, czemu nie?
Ej, tutaj będziesz miał jelita.
Prawda, jest to, czekaj, ja niestety nie dojdę tam, bo to są pszczołki. Trzeba zrobić bezpiecznie, żebym, wiesz, żebym nie zginął. Inaczej... Ja muszę żyć.
Czekaj, ja cię obronię przed pszczołami.
Teraz bo zabiję jakiegoś pajajonka i już, czekaj, chodź tu pajajonku. E, nałóżmy zbrójkę, nałóżmy to. E, mięso z potwora. No więcej, więcej, chodźcie tutaj, dobrze. I tak nie żyjesz. Mięso z potwora. No. Prawda się skończyliście pająki. <laughs> This is Sparta.
Co?
E, taką, taką tekst, taki tekst ma. To nie wiem właśnie, co to są doda... Jakie, czy to są takie teksty, które on dodał ten autor tego, czy... Nie, znowu jesteś głodny. Słabo. Chodź tutaj.
Ja, gdzieś jest Sparta, to też było na YouTubie.
Jest, masz szczęście. I nawet dwa szczęścia. Ale... Dobra, czekaj, muszę wziąć sobie najpierw plecaczek. Chyba że ten pająk nie goni. Nawet jak mnie nie gonisz, to i tak cię zjem. Dobra, mięso z potwora.
Ej, no ja ci to podaję pod nosa, a ty uciekasz.
Eee, czekaj, najpierw tak. Eee, zrobimy taktycznie takie coś. Do ognia dorzucamy. Eee, teraz eee, trzymaj. Ja sobie zjem to. Jestem potężny. Eee, zjemy, z... weźmy, nałóżmy sobie parasol, bo... Gdzie jest mój parasol? Okej. A weźmiemy...
To idziemy po moje rzeczy.
No to czekaj, a gdzie zginąłeś?
Przy pszczółkach.
O, no to może jeszcze zdążysz. To muszę, muszę sobie złożyć jeszcze jeden item.
Albo wiesz, nie, ja się boję iść do pszczółek.
A daleko czy blisko?
Chodź za mną, to ja ci pokażę.
Nie wiem, czy zdążymy, ale dobra. Musimy obczaić najpierw, gdzie zginąłeś. Lot, co to jest? Kamienie, wszędzie dziury. Daleko czy blisko? To, to mnie interesuje.
Do pszczółek musimy dojść.
Ty, czy wszystkie się złe spaliły te ule? Czy mi się wydaje? No, nie wszystkie się spaliły, ale... Możemy zaraz jakoś... Dobra, więc wracamy, wracamy, bo za późno jest. Chodź, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Do rano pójdziemy tam.
Dobra, nie widzę, bo mi Steam zasłania, dobra. Czekamy. Darmowe złoto, nigdy, nigdy za wiele. Okej, tu mamy w ogóle krzaczek, który zarzucimy do ognia. Okej. Dobra, zaraz muszę odpisać. Okej. Około piętnaście. <laughs> Dobra, ok, ok, powtór-, powtórka. Dobra. E, teraz tak, co my tu mamy w tym ekwipunku? Musimy znowu czekać, jak tradycyjnie czekamy na to, co będzie. Dobra, musimy wziąć twoje itemy i miejmy nadzieję, że jakoś uda się stąd uciec. Em, Ten też meteorytów nam trochę pomógł, przyznam, ponieważ dzięki temu nam rozwalił część tych uli. Tutaj nie ma uli przynajmniej.
Ale mi nie pomógł, bo miałam przez niego lagi.
Tylko powiedz, w którym miejscu zginąłeś? Weź sobie mapę, otwórz.
No przy pszczółkach.
No wiem, że przy pszczółkach, tylko jak jest... I zacznij na mapie, ile tych uli jest. Na, w którym miejscu dokładnie?
Aha. Mhm. Gdzie ja zginąłem? Może ty widzisz moje rzeczy, bo ja nie.
Nie, nie miałeś plecaka, nie wiem właśnie w którym miejscu. A biegłeś za mną, czy nie?
Mniej więcej tak.
Okej, dobra.
Próbowałam cię dogonić. Ja chyba tu zginąłem.
To może, zna-, może znajdziemy.
Chyba tu.
E, trzymaj, wiem, trzymaj sobie mięso z potwora, bo nie mam co z nim zrobić.
A ja mam wręcz idealny pomysł, co z nim zrobić.
Upiec, nie wiem, upiec, nie wiem, jak zjesz, to tracisz, tracisz zdrowie psychiczne. Dobra, czekamy na dzień.
Gdzie są pajączki? Zostawię to dla pajączków, najedzą się.
Ale deszcz meteorytów, tego nie widziałem Don't Starve. Zawsze nowe rzeczy, uwielbiam nowe rzeczy. Dobrze, że na dłuższą metę to spadło tutaj, a nie na, na naszej bazie, bo to było wtedy by niemiłe. Dobra.
Czekaj, ja skończę y, dawać dla pajączków mięsko.
<laughs> Taka muzyczka w takim zniszczonym biomie, jak to fajnie brzmi. Ale dobra, darmowy kamyk. Dobra.
Darmowy kamyk zawsze dobry.
To ja, ja biegnę i szukamy w którym miejscu, powiedz mi.
Czekaj, no ja naprawdę nie wiem. O kurczę, pszczoły.
Dobra, ja zaraz zacznę, ja zacznę agrować.
A ja spróbuję znaleźć swoje itemy. <laughs> Jak to komicznie wygląda, jak ty tak uciekasz, a wszędzie pszczoły.
Tu znalazłem twoje itemy.
Prawda?
Tak, ale musiał...
A ja zaraz znowu umrę, bo mnie pszczoły zaczynają gonić.
Ty!
O
Zbadaj skała. Chyba znalazłem wejść, tę dziurę tą, które, za którą można wejść.
Kurczę, no nie, ja, ja od dziecka nie lubię pszczół.
<laughs> Niki.
A pokaż, gdzie ty znalazłeś to, to, ten przejście przez kamień.
Tam gdzieś było. Czekaj, tu mam darmowe drewno.
Lecę do ciebie. Jak tam mam do ciebie przejść? Powiedz mi.
Twoje rzeczy nie są aż tak daleko. Czekaj, może uda się jakoś do nich dojść nawet bez... bez yy, yy, pszcz... Dobra, tu są pszczoły, więc tutaj nie patrz. Wiesz, gdzie są twoje rzeczy? Zobaczysz.
No ja, ja ci próbuję cię obranić. No idę.
Bo twoje rzeczy są tutaj. Widzisz?
No.
Gorsze jest to, że w ogóle ty nie masz żadnej pomocy ze strony tych pająków i tych innych. Ale czekaj, um...
Ja już ci pomoc załatwiłem. Pomoc ci załatwiłem.
<laughs> Abigail masz?
Nie. Pajączki.
No niech biją, niech biją, nie biją. Zostaw ty mnie ty.
Ja ci pomogę.
Drzewiec! Dobrze, bij te głupie pszczoły, dasz radę. Weź e, otwórz ten rój. Te pszczoły się biją z drzewcem. Dobrze, czekaj, drzewiec nam pomaga, patrz, patrz jakie dobrze. Tyn, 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 tyn. Ja. No czekaj, drzewcu, wiem, że bardzo lubisz się bić z pszczołami.
<laughs>
Się uśmieję, jak te pszczoły zabiją tego drzewca. A pająki wy też się możecie bić, to jest bitwa dziesięciu armii.
Wy też się możecie bić. To...
Czekaj.
Tak jakby one przyszły
Więcej ko- e, proszę drzewcu, masz więcej kolegów?
pytać o zgodę. Więcej kolegów.
E, nie mam tylko jelita, bym cię wskrzesił od razu.
Podobno miałam dwa szczęścia.
Ja mam też żarty, że się wychilo-, wychilował, ale dobra. E, pszczoły, potrzebujemy was. Więcej rekrutów do armii potrzeba, bo drzewiec sam się nie pokona.
<laughs>
E, no, nie ma jelita, ale jest tutaj.
Idę im pomóc.
Nie, skończyły się drz-, skończy...
Ty, gdy skończyły się pająki, to możesz to rozwalić.
Ale czekaj. Próbuję jakoś do twoich itemów dotrzeć. Po drugie nie mamy jelita, żeby cię skrzesić. Dobra, jedna pszczoła mi...
Ale jak to rozwalisz, to będziesz miał jelito.
Dobra. Batalia do boju. Drzewiec na was czeka.
Tutaj, bo tu już nie ma pająków, możesz tu spokojnie wejść.
Się śmieję, jak one... A to niech one tam będą, bo jak, jak ja cię wskrzeszę.
No o to chodzi, żebyś to zniszczył gnia. Aha.
Ja próbuję najpierw jak odciągnąć te głupie pszczoły od swoich rzeczy. Więc takie te pszczoły się nie kończą. I coś śmiech, to ja tego drzewca pokonał. <laughs> Tymi pszczołami.
No.
O, pajająku.
O nie, pokonały, pokonały drzewco.
Ty wiesz, co dzięki temu mamy?
No.
Mamy genialną rzecz po prostu. To jest superowa sytuacja się zda- zdarzyła. A ty nie pszczółko zostaw. Słyszę psy.
O Jezu, naprawdę?
No, czekaj, won pszczoło.
<laughs> Kolejna wola. Ej, a możesz, a możesz napisać ten odcinek jako tytuł Wola przetrwania numer dwa.
Dobra.
Weź to nazwij Wola przetrwania numer dwa. Psy, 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 psy. Psy, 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 psy.
Jeśli te pszczoły pokonały drzewca, to one pokonają wszystko.
Mogliśmy tu przyjść, jak do nas przyszedł jeleniocyklop.
I samiśmy do niego nigdy nie dobiegli. Nawalać się. Jest problem. Skończyły się pszczoły.
Dlaczego wszystko w tej grze jest straszne? Straszne ognisko, straszne psy. Straszna skała. O co chodzi? Dlaczego wszystko jest straszne w tej grze? Straszna skała, straszna skała.
Chyba wiesz co, zaraz sam zginę.
Jeszcze rączka.
Weź ty ją odstraszaj. Dobra, nie żyję.
Czekaj, a weźmy podstraszę. Weźmy poczekajmy, aż rączka wszystko załatwi. No, czekaj, rączko, no rób, co do ciebie należy. I umarła.
Choć może pszczoły wy, wymusimy stąd. Ja nie widzę, gdzie jest ul. Tu są, tu jest dużo uli.
A weź, a weź ten odcinek naprawdę nazwij Wola Przetrwania Nyry dwa.
O, tu jeszcze się biją chyba te pszczoły z tymi. To jest gniazdo pająków. Nie, nie gniazdo pająków. O, idealnie.
O!
Dobrze, bijcie się z nimi. Idealnie. O, pa, przy okazji te ule się popalą, te niedobre.
O, wreszcie.
Dobra, mam nadzieję, że chyba zakończyłem ten odcinek w tym miejscu. <laughs> Z, z...
Weź to nazwij Wola Przetrwania numer dwa.
Fajnie, że te ule się popalą. Zawsze będzie coś. Dobra, to byłby koniec. Ja się z wami żegnam. No i siemano.
Pa, pa.